Można spokojnie powiedzieć, że Marvel nie bierze jeńców. Po fenomenalnym Spider-Man No Way Home ciężko wyobrazić sobie jeszcze lepszy film, a tutaj pojawia się Marvel i takie hehe, podtrzymaj mojego Strange'a. Nowy, drugi już trailer tej produkcji kompletnie zmiótł z planszy wszystkie pozostałe, ponieważ pomimo tego, co zostało tutaj ujawnione, większość dalej znajduje się w mgle niepewności. Kto pojawi się w tym filmie? Co tutaj robi Reed Richards? Dlaczego nawet sam plakat zawiera olbrzymie spoilery? No i czy mamy powrót Ironmana do M C U? Tak, można było przegapić naprawdę wiele rzeczy, dlatego postaram się przyjść z pomocą i zebrałem wszystko, co można było łatwo przegapić. Jednak jest to pierwsza część filmu, ponieważ tego jest tak wiele, że w jednej produkcji ciężko byłoby to zawrzeć. Drugi zaś film pojawi się w ciągu najbliższych dni. Tak więc, co tak naprawdę można było przegapić w drugim trailerze Doctor Strange in the Multiverse of Madness? Oczywiście jak zawsze zapraszam was serdecznie do subskrypcji naszego kanału, ponieważ aż siedemdziesiąt procent z was tego nie robi. Dla was to tylko kilka sekund, a dla mnie jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Również możecie odwiedzić mój prywatny Twitter, gdzie będę na bieżąco pisał i komentował sprawy związane z M C U. Polecam się serdecznie. Zaczniemy od sekwencji początkowej, którą częściowo widzieliśmy już w poprzednim trailerze. Widzimy więc zniszczony Nowy Jork i warto zauważyć, że te zniszczenia wyglądają tak samo, jak miało to miejsce w serialu What If, a o nim sobie jeszcze dziś naprawdę dużo powiemy. Widzimy samotnie stojące Sanctum Sanctorum, a dookoła jest ogrom czaszek. Jest to ten sam budynek, w którym Strange spotyka swoją inną wersję i wszyscy myśleliśmy, że jest to Doctor Strange Supreme, właśnie z What If, jednak teraz oficjalne napisy zdradziły, że jest to Sinister Strange. Skąd wiadomo, że to jego sanctum? Tutaj widzimy wodę przy schodach, czyli coś, co widzieliśmy w poprzednim trailerze, no i długie, wysokie schody, które prowadzą w górę. Czy to oznacza, że to jest ten Strange, przez którego nasz Strange ma koszmary? Wydaje mi się osobiście, że jest to po prostu inny Strange i nie będzie on miał aż tak wielkiego znaczenia. Wydaje mi się, że za tym wszystkim stoi ktoś inny, ale o tym pod koniec. No właśnie, w takim razie kto to może być? Doktor Strange ma koszmary, w których widzi inne światy, inne wersje samego siebie. Jednak wydaje się, że nie są to koszmary, tylko wizje, które są spowodowane otwartym multiverse. Warto przypomnieć, że Strange nie powinien dokładnie pamiętać o tym, co się stało pod koniec No Way Home. Zaklęcie też częściowo zadziałało na niego. Zapewne pamięta, że rzucił zaklęcie, pamięta, że było jakieś zagrożenie, jednak nie pamięta przez kogo i jakie zagrożenie. Mogą to być wizje wywołane przez nikogo innego jak Mephisto. No dobra, <clears throat> żartuję, chodzi mi o Nightmare. To on wpływa na podświadomość pewnych jednostek, aby ostatecznie dostać się do ich wymiaru i go opanować. Czy przypadkiem tutaj właśnie tego nie widzimy? Do tego wrócę za chwilę.
Czas powiedzieć sobie trochę więcej o America Chavez, która odegra tutaj olbrzymią rolę. Jeśli chodzi o jej umiejętności, to posiada ona możliwość swobodnego przechodzenia przez różne wymiary z pomocą portalu w kształcie gwiazdy, co zresztą widzimy również tutaj, gdzie jeden z potworów próbuje ją zabić. Co do potwora, to czy nie wygląda on troszeczkę jak komiksowa wersja Dormammu? Może to jest po prostu wariant Dormammu, kto wie? America Chavez widzimy również w trzydziestosekundowym klipie Super Bowl, gdzie to znajduje się ona w jakimś laboratorium, gdzie jak widać pracuje również wariant Christine. O co tutaj może dokładnie chodzić? Szczerze, na dany moment nie mam pojęcia, ale obiecuję, że postaram się to zgłębić. Sama America Chavez będzie tutaj znaczyła wiele, ponieważ możliwe, że to właśnie ona będzie starała się ratować doktora po tym, jak ten wpadnie w ręce nikogo innego, jak Illuminati. No i czas na jedno z największych zaskoczeń tego trailera. Doktor Strange został złapany przez grupę, która na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie nazywała się Illuminati. Warto dodać, że Baron Mordo w nowej odsłonie jest ich członkiem. Widzimy go tutaj. Włosy, a raczej dredy i miecz na plecach pasuje idealnie. No i plus w innym ujęciu walczy on z Doktorem Strange'em, który ma na sobie kajdanki, mniej więcej w tym samym pomieszczeniu, w którym widzimy go tutaj. Potwierdziło się również, że zobaczymy boty Ultrona w tym filmie. I nie, nie jest to żelazny Legion Tony'ego Starka, wprost widać po twarzach, że są to roboty Ultrona. Czy to oznacza, że sam Ultron powraca? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem jesteśmy w wymiarze, gdzie Stark dopiął swego i zakrył naszą planetę pancerzem i systemem, który nazywał się Ultron. Tak, chodzi o ten sam plan z filmu Avengers Age of Ultron. Do tego tematu jeszcze również wrócę. Najważniejszym elementem tego trailera bez wątpienia jest oczywiście ujawnienie, że Profesor X grany przez Patricka Stewarta pojawi się w M C U i prawdopodobnie stanie na czele właśnie wspomnianej grupy Illuminati. Jest to ogromne odniesienie do mutantów, gdzie to właśnie Profesor X był jednym z najpotężniejszych z nich. A chcecie jeszcze trochę pikantności? W komiksach, jak i również w filmach głównym przeciwnikiem Profesora jest nikt inny jak Magneto. Jest on ojcem Wandy. Tak, jest to on ojcem Scarlet Witch. Aczkolwiek nie ma szans, że ten wątek poruszony zostanie w M C U, patrząc na to, że widzieliśmy rodzinę Wandy. Ale czy jednak na pewno? Pozostając w temacie Scarlet Witch, ten trailer zdradził nam naprawdę wiele, jeśli chodzi o jej postać. Zaczniemy od tego, że ona i Vision rozmawiali o koncepcie multiverse i nawet on wiedział, jak to jest niebezpieczne. Jednak warto pamiętać, że pamięć oryginalnego Visiona jest dalej w Marvel Cinematic Universe, tylko w postaci White Visiona. On dalej gdzieś tam jest, on dalej gdzieś tam lata po rozmowie ze sztucznym Visionem w Westview. Czy to oznacza, że sam Vision może być osobą, która pomoże pozbyć się tego całego bałaganu? Oczywiście, jak wspomniałem, mamy boty Ultrona, które teoretycznie są powiązane z Visionem, jednak czy to może oznaczać pojawienie się wielkiej miłości Wandy w jakiejkolwiek postaci? Szczerze nie wiem.
Wspomniałem o Westview i w tym trailerze również dostaliśmy odniesienie do tych niezbyt szczęśliwych wydarzeń z życia Wandy. Dostaliśmy wprost ukazanie Wandy z Westview, która stoi nad Scarlet Witch, czyli naszą Wandą. Według mnie jest to alternatywna rzeczywistość, inny wymiar, gdzie Vision przeżył wydarzenia z Infinity War i wraz z Wandą założył rodzinę i zbudował dom tak, jak i planował. To oznacza, że wytwór wyobraźni Wandy z Westview w innym wymiarze jest rzeczywistością. Dlaczego więc obie Wandy są zakrwawione? Wydaje się, że zamiarem Wandy było odzyskanie swoich dzieci, które słyszała w scenie po napisach serialu WandaVision. Jeśli tak jest rzeczywiście, to mogły one stoczyć między sobą po prostu walkę i wygrała ta druga Wanda. W międzyczasie widzimy wiele scen związanych z podróżą Strange'a i America Chavez po innych wymiarach. Tutaj widzimy między innymi las i jeśli się przyjrzycie, to zobaczycie tutaj dinozaura, co oznacza, że ten wymiar jest wiele milionów lat do tyłu. Ten wygląda, jakby składał się z brył geometrycznych, jednak wydaje mi się, że tutaj chodzi o odniesienie do rozsypującej się rzeczywistości i samego multiverse. Tak samo jak multiverse się sypie, tak samo Strange, który z każdym krokiem zdaje sobie sprawę z tego, że jego akcje spowodowały tak katastrofalne skutki. Tutaj widzimy również wymiar, gdzie czczony jest Defender Strange, którego kilka razy widzimy w tym trailerze. Co ciekawe, wydaje się, że nie jest on do końca dobry, w wielu scenach kogoś atakuje i zachowuje się dość agresywnie. Jednak jego świat, spójrzcie na tło, gdzie widać sanktum, a za nimi budynki okraszone roślinnością, jakby to był czysty świat, pozbawiony wielkiej i szkodliwej technologii. No i oczywiście jeśli chodzi o Sanctum Sanctorum, to to specyficzne okno jest inne, jest o wiele większe i jest niżej. W naszym świecie to okno jest praktycznie na dachu, tutaj na ścianie. Możliwe, że zadaniem Defendera Strange'a jest życie bliskie naturze, jak najbardziej czyste wszelkimi sposobami, nawet tymi brudnymi, choć to zdanie lekko nie ma sensu. Czas powiedzieć sobie o największej zagadce tego trailera, a mianowicie kim jest ta osoba. W swojej reakcji, którą zresztą możecie oglądać na naszym kanale, powiedziałem, że jest to inna wersja Kapitan Marvel, ponieważ wydaje się, że tutaj widzimy osobę czarnoskórą. Może to być Monica Rambeau, która zdobyła moce w serialu WandaVision, albo Maria Rambeau, jej matka, dobra przyjaciółka Kapitan Marvel. Mogła to właśnie ona zamiast naszej oryginalnej, powiedzmy, Kapitan Marvel otrzymać moce w swoim wymiarze. Jednak po wielokrotnym obejrzeniu tego ujęcia mam wątpliwości, że jest to Kapitan Marvel. Wydaje się, że może to być Nova, może to być Human Torch w innej odsłonie, a może to być Mephisto. Przepraszam, już nie będę. Jednak wydaje mi się, że może to być nikt inny jak Iron Man i już tłumaczę dlaczego. Powiedzieliśmy sobie, że Illuminati posługują się botami Ultrona, jakby plan Tony'ego Starka z Age of Ultron zadziałał. Otoczył on nasz świat pancerzem, w takim razie czy on sam nie powinien być głównym strażnikiem dalej?
Co jeśli jest to właśnie Superior Iron Man, który broni Illuminati? Jeśli się zgubiliście, to spokojnie, ja też nie wiem, gdzie jestem. Jednak dlaczego uważam, że jest to walka w obronie Illuminati? Po pierwsze, mamy ten sam posąg za Wandą, który widzimy tutaj, podczas prowadzenia Strange'a. Spójrzcie tutaj, na podłogę. Ta sama podłoga jest również tutaj. Ta Wanda walczy z przedstawicielem Illuminati i jeśli nie jest to wariant Kapitan Marvel, to musi to być wariant Ironmana. No dobrze, w takim razie co dzieje się pomiędzy Wandą a samym Strange'em? Słyszymy rozmowę pomiędzy dwójką, gdzie Wanda twierdzi, że jeśli Strange złamie zasady, to jest uważany za bohatera. Jednak jeśli ona to zrobi, to uważa się ją za złoczyńcę. I prawda jest taka, że właśnie tak i wygląda M C U. Wanda zamknęła i opanowała całe miasto, jednak to Strange sprawił, że cały wszechświat zapomniał o tym, kim jest pod maską Spider-Man. I tak, przywłaszczenie sobie życia miasteczka nie jest dobre, ale tak samo nie jest dobre wyczyszczenie głowy całego wszechświata. Wanda może pójść rozumowaniem, że nieważne co robi i tak zostanie to źle odebrane, więc dlaczego po prostu nie robić czego się chce, bo i tak to nic nie zmieni. Jeśli będzie chciało odzyskać swoje dzieci, to po prostu to zrobi, a dobrze wiemy, patrząc na jej moce, że może tego dokonać. Problem jednak polega na tym, że to oznacza pogorszenie się sytuacji multiverse, co i doprowadzi prawdopodobnie do konfliktu Wandy z Doktorem Strange'em. No i chyba sobie więcej należy powiedzieć o sekwencji zamykającej, ponieważ tam, no właśnie, co się tam dzieje? Widzimy krzyczącego Wonga, jednak Strange, do którego krzyczy, wygląda zupełnie inaczej niż ten nasz. Na początku jakby przyzywa on dusze, a następnie łączy się z nimi, tworząc coś podobnego do tego, co pokazywał w walce z Thanosem. Jednak tutaj to wszystko jest zniszczone, ciemne, mroczne, no i ta peleryna, czy cokolwiek to jest, składa się z czaszek. Może to sięganie za daleko, ale wydaje mi się, że to właśnie i jest Nightmare, to jest władca wymiaru koszmarów. Co jeśli tak potężna postać jak Nightmare jest po prostu wariantem Doktora Strange'a? Dlatego nagle Strange ma te sny, dlatego widzi zniszczenie, dlatego ma koszmary. Wszystko dlatego, że jakaś jego osoba w innym wymiarze te wszystkie koszmary i powoduje. Równie dobrze może to być i Mephisto, ale no, <laughs> wydaje mi się, że nie. W tym trailerze jest jedna stop klatka, która może łączyć ten film z What If. Wiemy, że zobaczymy Kapitan Carter. Skąd? O tym za chwilę. Zobaczymy zombie Wandę, tylko skąd oni się wzięli? Podczas skakania pomiędzy wymiarami Doktora Strange'a i America Chavez widzimy dosłownie urywek świata, który przypomina kreskówkę. To może być główny świat What If, z którego dostaniemy przybycie tych właśnie postaci. Nie może to być nieukończone C G I, bo wyglądałoby to zupełnie inaczej. To wprost jest kreskówkowy wymiar M C U. Na koniec chcę powiedzieć jeszcze o konflikcie Wandy i Strange'a. Trafiłem na to podczas nagrywania całości, dlatego dodam to po prostu tutaj. W pierwszym trailerze widzimy oto tę scenę, gdzie Wanda rozmawia ze Strange'em.
Tutaj również widzimy Wandę, która mówi mu o rozmowie z Visionem na temat multiverse. Jednak w drugim trailerze widzimy tę scenę, gdzie Wanda mówi o łamaniu zasad. Zwróćcie uwagę na ubrania doktora. W obu scenach są one te same. Dodatkowo w tle widać drzewa. To oznacza, że ten sad i miła Wanda to było iluzja. Iluzja, która miała zmylić doktora Strange'a. Oznacza to, że sama Wanda wie doskonale o otwartym multiverse i również wie, że Strange będzie chciał ją zatrzymać. To idealnie pokazuje moce Wandy, która tak naprawdę wie, że będzie musiała stoczyć walkę ze Strange'em. Dlatego użyła iluzji, tak samo jak w przypadku Age of Ultron, oszukując Avengersów. Wtedy jednak działała bardziej na ich umysł, a tutaj na otoczenie. To świetna scena i nie mogę się doczekać tego, co się tam tak naprawdę wydarzy. Czas przejść do rzeczy, które nie wymagają większego wyjaśnienia, jednak które są ważne i które można łatwo przegapić. Dodatkowo również szybko zapraszam Was na nasz serwer Discord, gdzie nie tylko znajdziecie ogromną ilość informacji ze świata Marvela, ale również porozmawiacie czy pooglądacie filmy i seriale z innymi ludźmi. Link do naszego serwera znajdziecie w opisie. W poprzednim omówieniu wiele osób wyśmiało moją teorię na temat pojawienia się Baby Yody w tej produkcji. Jednak nawet ten trailer pokazał tę postać, dokładnie o tutaj, w tym ujęciu. Jeśli się przyjrzycie, to zobaczycie Baby Yodę na plecach jednego z czarodziei. Czy jest to wariant Skywalkera? Hmm. Oczywiście małe są szanse, że jest to rzeczywiście Baby Yoda, ale coś tu jest na rzeczy. Podczas sceny przesłuchiwania doktora przez Illuminati możemy dostrzec kilka postaci. Jedna z nich, jak widać, ma coś białego na prawej części klatki piersiowej i czy tylko mi się wydaje, że jest to członek fantastycznej czwórki Reed Richards? Ma pojawić się w tym filmie, więc jego przynależność do Illuminati ma jak najbardziej sens. No i plus Marvel przecież oficjalnie pracuje nad filmem Fantastyczna Czwórka. Odchodząc na chwilę od trailera, jeśli spojrzymy na plakat, to znajdziemy tam naprawdę wiele rzeczy, między innymi tarczę Kapitan Carter, którą widzieliśmy w serialu What If. Dodatkowo tutaj widzimy gwiazdę, która widnieje na kurtce American Chavez, tutaj mamy kobietę, która nie pojawiała się jeszcze w żadnym trailerze, a tutaj? Czy to jest sylwetka Deadpoola? Skoro mamy X-Menów, to czemu nie Deadpool? Za te wszystkie szczegóły dziękuję Igorowi Zbrugowi i Krzysztofowi Malinowskiemu z naszej grupy na Facebooku. Link do niej również znajdziecie w opisie. Dostajemy również powrót mniejszej postaci, która widnieje w pierwszym filmie Doktora. Ten oto czarodziej to ten sam, którego Strange uważał za Sorcerer Supreme na początku swojej przygody. Fajnie zobaczyć, że te postacie drugoplanowe również pojawiają się w tej produkcji. I na dziś to by było tyle. Przypominam, że jest to część pierwsza i druga z omówieniem innych, nowych szczegółów pojawi się na naszym kanale w ciągu kilku dni. Jednak prócz tego mamy wiele teorii na temat tego filmu, dlatego filmów w najbliższych dniach będzie naprawdę wiele. Dlatego jeszcze raz przypominam subskrypcji. Dla was to tylko chwila, a dla mnie olbrzymia motywacja. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.